pięć tysięcy czterysta, przepraszam, zerknę w ściągawkę, pięć tysięcy czterysta dwadzieścia trzy osoby. Tyle kibiców obejrzało dzisiejsze spotkanie między Pogonią Szczecin a Zawiszą Bydgoszcz. O komentarz do tego spotkania poprosiłbym trenera gości, pana Janusza Kubota.
Pierwszą połowę żeśmy grali bardzo nerwowo. Dużo chaosu mieliśmy, ale w drugiej połowie uporządkowaliśmy tą grę. W takim momencie, gdzie złapaliśmy jakiś rytm, dobre tempo było meczu. No, taka kluczowa decyzja i dostaliśmy drugą żółtą kartkę i po tym praktycznie te szanse były już później bardzo małe. Szkoda, bo taki mecz byłby o wiele bardziej ciekawy, bardziej interesujący, a tak żeśmy się tylko, że tak powiem, bronili, było widać przewagę tego jednego zawodnika. Szkoda, bo uważam, że, że mogliśmy tutaj trochę, w, no, trochę więcej namieszać, że tak powiem. Pogoń miała jedną sytuację, więc generalnie ją wykorzystała. Nie przypominam sobie, żeby miała jakieś tam lepsze e, sytuacje. E, w pierwszej połowie zdecydowanie e, przeważała, ale w drugiej ten mecz mógł wyglądać zupełnie inaczej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Marcin Sasa, trener gospodarzy.
Ja zacznę tak, że wydaje mi się, że byliśmy chyba z trenerem na innym meczu. Ja uważam, że mieliśmy przewagę praktycznie przez całe spotkanie. Ja tylko zagrożenie w naszej bramki widziałem po błędzie Adama Frączaka w drugiej połowie, gdzie się pośliznął, natomiast mecz pod pełną kontrolą, oddaliśmy trzynaście strzałów, siedem celnych w bramkę, więc tych sytuacji było sporo. Myślę, że zagraliśmy cały mecz równo. Myślę, że i pressingiem, i w odbiorze kontrolowaliśmy spotkanie. Na pewno w imieniu drużyny, bo prosiła mnie drużyna o to, żeby podziękować kibicom, bo rzeczywiście dzisiaj w Szczecinie był doping i, i kibice byli tym dwunastym zawodnikiem i bardzo nam pomogli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Prosiłbym Państwa pytania do trenerów. Proszę bardzo, z tyłu.
Marcin Dworzyński, Miasto Starkę. Pytanie do trenera Sasala. Panie trenerze, e, piłkarze podziękowali kibicom, jednak nie uczynił tego Vuk Sotirović. Wygląda na to, jakby nie czuł się w tej drużynie jak jedność. Jak pan skomentuje pan to jakoś?
Nie mogę, bo nie, nie, nie jestem a łatwowierny i panu nie uwierzę, czy tak było. Muszę to zobaczyć i porozmawiać z zawodnikiem, ale myślę, że to, to no, dziwna sytuacja, ale na pewno proszę nie szukać takich podtekstów. Dzisiaj Wuk zagrał do, dobre spotkanie, myślę, że, że o to chodzi.
Kuba Cicioł, portal kibiców P N kropka P L. Panie trenerze, pytanie do trenera Sasala. Kilka kolejek temu kibice krzyczeli, że w Szczecinie nie ma trenera. Co prawda jest jeszcze za wcześnie na trąbienie sukcesu, ale czy chciałby pan dzisiaj coś powiedzieć do kibiców jakoś?
Nie, to samo co wtedy. To jest moja praca, jest mój zawód, a kibic ma prawo mówić to, co uważa. I ja to szanuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Jeszcze, jeśli można, Jerzy Pałek, Super Express. Panie trenerze, Dawid Kucharski dzisiaj na ławce był. On wraca po kontuzji, prawda? Czy
Nie, gotowy do gry to jest moja decyzja, że taka linia obrony zagrała. To absolutnie. Na ławce nie było żadnego zawodnika niezdolnego do grania.
uważa że pa-, pan, że to jest optymalne zestawienie dzisiejsze?
To było na, na dzisiejszy mecz optymalne. Co będzie jutro, zobaczymy.
Jeszcze jedno pytanie, panie trenerze, czy z Robertem Kolendowiczem wszystko w porządku? Bardzo, bardzo mocno kulał pod koniec.
Tak, na dzisiaj tak, ale to potrzeba czasu, bo przeważnie jak jest jakieś stłuczenie czy jakaś sytuacja, to rano się okaże yy, na pewno, a w tej chwili Robert jest zmęczony, no, grał rzeczywiście w ciągu tygodnia, dał z siebie wszystko, zresztą jest w doskonałej formie i miał prawo nie wytrzymać spotkania do końca.
Szymon Tomaszewski, Ekstraklasa Net. Czy jest szansa, że zobaczymy Akahoshiego w następnym spotkaniu od pierwszej minuty? Czy ta kontuzja jest już odwracalna?
Jest duża szansa, dlatego że Eddie wypada za kartki w meczu z Wisłą Płock, zresztą nie tylko on, trzech zawodników, w związku z tym na pewno zmiany w składzie znowu będą. Nie mam tego komfortu, żeby wystawić tą samą jedenastkę cały czas, a bardzo bym chciała, to już jest czternaście kolejek za nami, piętnasta kolejka, <laughs> nie mogę nigdy, a Państwo nie mogą trafić w ten skład, który, który powinien być w miarę stabilny, ale no niestety. Na szczęście mamy dużą kadrę i dobrych zawodników i nie rzutuje to po prostu na, na wynik sportowy i na przebieg meczu.
Dziękuję. Łukasz.
Łukasz Kasper, Gazeta Wyborcza, Szczecin. Pytanie do trenera gospodarzy. Panie trenerze, czy na koniec jesieni Pogoń będzie liderem? Czy zdążymy?
My myślimy o meczu, my myślimy, dzisiaj się cieszymy z tego meczu z Zawiszą, bo był to dla nas ważny mecz, żeby doskoczyć jak najbliżej lidera. Natomiast myślimy o meczu z Wisłą Płock i to jest najważniejsza sprawa, nie myśleć, co będzie za miesiąc, dwa i tak dalej, a, a żyjemy następnym spotkaniem, już się do niego przygotowujemy. Nie zapominajmy, że czeka nas znowu długa podróż.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania jakieś? Do zobaczenia za dwa tygodnie, drodzy Państwo, na meczu z